Wielu zbrojnych tędy przeszło, sporo się przelało
Flaga najbardziej kojarzy mi się z Polską. Biel symbolizuje czystość, a czerwień odwagę i waleczność Polaków.
lecz wracali tu z orkiestrą, bo zwycięstwo jedno jest, więc szumiały dla nich wierzby i zakwitał biały bez, kiedy szli do niepodległej spoza gór i rzek.
Jeśli flaga, to i godło.
Niepodległa, niepokorna, zawsze była, będzie, jest, uskrzydlona bielą orła, bije rytmem naszych serc.
Jest w każdym naszym słowie, a słowa są najprostsze. Chleb, mama, dom gościnny i Wisła, i Mazowsze. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni.
W piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli, w mazurku chopinowskim i w czarnym węglu Śląska, i tu, gdzie serce mówi, że to jest właśnie Polska.
Wojenko, wojenko, cóżeś ty za pani, że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Że za tobą idą, że za tobą idą chłopcy malowani. Tak niewiele miałem, tak niewiele mam. Mogę wrzucić wszystko, mogę zostać sam. Wolność, kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem wolność. Kocham i rozumiem wolności, oddać nie umiem. Za choinki, za kolędy, za wielkie czyny.
Za nasze błędy, za dziury w drogach, rosole oka, za Wawelskiego, rzecz jasna smoka, za mecz na Wembley, za skok Małysza, mało trzeźwego, skokówek misia, za to, że z tobą czuję się swojsko. Ja tak po prostu kocham cię. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko. Kocham cię, kocham cię, kocham cię, Polsko.
11 listopada 1918 roku Polska wróciła na mapy świata. W tym dniu powinniśmy być, tak jak podkreślaliście tutaj, szczególnie wdzięczni tym wszystkim, którzy o tę wolność walczyli. A były to całe pokolenia Polaków, czyli nie była to łatwa sprawa, nie działo się to bardzo szybko, trwało to całe lata. My, cóż, powinniśmy brać z tych wszystkich ludzi, z tych bohaterów przykład. Powinniśmy ich też naśladować. Co prawda my nie żyjemy w takich trudnych czasach, nam jest zdecydowanie łatwiej.
I iść będziemy w Polskę szarymi szeregami. I będzie Bóg nad nami, i będzie naród z nami. I będziem szli jak hymny, skroś wsi, skroś miast polami. I będziem równać prawo szarymi szeregami. I będziem szli jak hymny, skroś wsi, skroś miast polami. I będziem równać prawo szarymi szeregami. I iść będziemy z Polską szarymi szeregami. I będzie Bóg nad nami, i będzie